Adrian Mieciński, Dawid Stachera. Mamy teraz przerwę na równanie toru, a naszym kolejnym gościem jest Janusz Kołodziej.
Janusz Kołodziej. Pierwsze takie nietypowe pytanie. Janusz, jesteś sentymentalny? Lubisz wracać do takich momentów chwały?
No tak, czasami jak trzeba się pocieszyć, to jak najbardziej.
No to mam do ciebie taki mały prezent. Przygotowaliśmy taki felieton filmowy z 2005 roku. Wtedy zostałeś mistrzem Polski z Tarnowa. Obejrzyjmy wspólnie, proszę bardzo.
Tak reagowali kibice, oglądając ostatni wyścig tych zawodów. Dla tarnowskich kibiców cudownych zawodów, w których na najwyższym stopniu podium stanął ich ulubieniec.
Indywidualnym mistrzem Polski na żużlu Tarnów 2005 został reprezentant Unii Tarnów Janusz Kołodziej.
Pokonał tego, który do tarnowskiej drużyny przyniósł smak sukcesu. Jeden z najlepszych zawodników.
Nie ma dźwięku. Nie ma dźwięku w tym materiale. Janusz, widziałeś ten materiał? Łezka się wokół zakręciła?
No dokładnie tak. No cóż, no to był niesamowity dzień. Chyba jeden z najszczęśliwszych mojego życia. Cały stadion po prostu krzyczał moje imię i nazwisko. No to było coś niesamowitego i naprawdę to jest chyba jako numer jeden u mnie, że jak mam gorszy dzień, to właśnie puszczam sobie to, oglądam. To jest mój największy chyba dzień chwały.
Mhm. Wtedy pokonałeś Tomasza Golloba.
Tak jest, no i to było w Tarnowie i wiadomo, no troszeczkę szkoda, że na swoim torze, ale z drugiej strony tam są moi kibice i no tak po prostu to wszystko wyglądało, że wtedy musiałem naprawdę powstrzymywać się nad płaczem, ponieważ no taki byłem naprawdę wzruszony i no to było coś niesamowitego.
To jeszcze byłeś wtedy bodajże juniorem, miałeś 21 lat?
No dokładnie tak, byłem dużo młodszy jak teraz. <laughs>
Ale cały czas trzymasz się krzepko. Słówko o tych dzisiejszych zawodach. Pierwszy start, próbowałeś Kościechę, ale się nie dał.
No tak, spodziewaliśmy się, że właśnie jest bardziej przyczepnie, a jest bardziej twardo. Staramy się jechać jak najszybciej, jak najlepiej. No cóż, chyba trafiłem na takie troszeczkę gorsze pole, ale to nic nie tłumaczy. Na dystansie starałem się, Krzysiek Kasprzak potrafił z ostatniej pozycji wyprzedzić, także postaram się teraz, im ten tor bardziej będzie się rozjeżdżał, tym ja postaram się też wyprzedzać.
Trzymaj gaz.
Dziękuję.
Dziękujemy.
No proszę, ile radości i wzruszeń dostarczyliśmy Januszowi Kołodziejowi. No wspominaliśmy o tym finale, tam mignęła sylwetka prezentera Krzysztofa Hołyńskiego z Gorzowa, mechanik wieloletni Unii Tarnów, Ryszard Brożek. Dla niego to też było wielkie święto na motocyklu, woził go po ostatnim wyścigu Janusz Kołodziej. No kto wie, może te chwile chwały będą i tu dla tego zawodnika, który ma rozdarte serce pomiędzy Lesznem a Tarnowem cały czas przecież.